W dwutysięcznym roku doszło do legendarnej już potyczki zespołu Metallica z serwisem Napster. Nowo powstały wtedy serwis był czymś zupełnie nowym dla branży muzycznej i dziś można powiedzieć, że już wtedy mm, przecierał szlaki dla serwisów streamingowych, które obecnie na rynku muzycznym królują. Natomiast działanie Napstera stało wtedy, powiedziałbym, w sprzeczności z ówczesnymi prawidłami funkcjonowania branży muzycznej. No i naprawdę ciężko się dziwić artystom, wytwórniom i tak dalej, że zwyczajnie nie chcieli być wtedy okradani. Musiały minąć lata, żeby każdy z podmiotów uczestniczących w podziale muzycznego tortu był względnie zadowolony, choć dziś przecież mówi się, że artyści zazwyczaj z tego, jak funkcjonuje streaming, zadowoleni nie są. Natomiast kiedy pojawił się Napster, pierwszym zespołem, który wyszedł mu zdecydowanie naprzeciw, była właśnie Metallica, która nie miała zamiaru odpuścić w tej sprawie. Metallica, odcinek kolejny, zapraszam serdecznie i rozpoczynamy tutaj sobie opowiadanie o potyczce, o legendarnej już potyczce z Napsterem. Od razu mówię, że całego tematu nie wyczerpiemy w tym jednym odcinku, dlatego jeśli chcecie kolejny materiał spod znaku Metallica kontra Napster jak najszybciej, zostawcie tutaj łapkę w górę, w komentarzu podzielcie się swoim zdaniem w temacie Metallica kontra Napster, czy sam zespół, jak i Ulrich postąpili słusznie. No i oczywiście subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o Metallice, ale też o innych zespołach, o których naprawdę sporo nagrywamy, być na bieżąco. W marcu dwutysięcznego roku w rozgłośniach radiowych zaczął wybrzmiewać nowy utwór zespołu Metallica. Utwór I Disappear, który miał trafić do soundtracku słynnego filmu akcji Mission Impossible dwa. Jak pewnie wiecie, głównym bohaterem Mission Impossible jest Tom Cruise i tutaj taka ciekawostka, to podobno on sam zażyczył sobie, aby jeden z utworów do ścieżki dźwiękowej filmu stworzyła właśnie Metallica. Zespół się zgodził, co oczywistością nie było, ponieważ w przeszłości otrzymywali oni oczywiście multum podobnych ofert, natomiast zawsze je odrzucali. W późniejszych latach z przemysłem filmowym zakolegowali się oczywiście dużo bardziej, no bo chociażby patrząc na ostatnie lata, drugie życie za sprawą serialu Stranger Things otrzymał utwór Master of Puppets. Natomiast co do emisji I Disappear w rozgłośniach radiowych. W tej kwestii doszło prawdopodobnie do jakiegoś przecieku. Utwór nie był bowiem przeznaczony do emisji radiowej. Do akcji weszli więc prawnicy, wszczęto też dochodzenie w celu ustalenia po prostu źródła przecieku. Ale tutaj jeszcze na chwilę się wstrzymajmy i opowiedzmy sobie co nieco o genezie powstania w ogóle tego numeru. Metallica skomponowała, zaaranżowała i nagrała I Disappear w ciągu zaledwie tygodnia, w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, oczywiście w studiu The Plant w towarzystwie Boba Rocka. Przed stworzeniem utworu doszło do sytuacji, że Tom Cruise zabrał Larsa Ulricha na plan filmowy, a później zaprezentował mu przedpremierowy pokaz, no i to oczywiście mocno zainspirowało Ulricha do stworzenia takiego, a nie innego utworu. Czuł bowiem, że Metallica musi oddać w nim rozmach całego filmu, całego widowiska. Odpowiedź na pytanie, w jaki sposób Utwór I Disappear wyciekł, jest z dzisiejszej perspektywy dość normalna, natomiast na tamten moment w szeregach ludzi z wytwórni, a także całego zespołu zapanowało prawdziwe zamieszanie, bowiem wróg, z którym przyszło się później mierzyć, sprawiał wrażenie dotychczas, powiedziałbym, nieznanego i przez to jeszcze bardziej niebezpiecznego. Utwór, jak pewnie się domyślacie, patrząc na tematykę dzisiejszego odcinka, wyciekł przez internetową platformę dystrybucyjną o nazwie Napster. Serwis ten został stworzony przez studenta pierwszego roku Boston Northeastern University Shauna Fanninga. Nastolatek miał stworzyć ten program zainspirowany w pewien sposób słowami swojego współlokatora, słowami narzekań na niesolidność stron internetowych oferujących pliki M P trzy do pobrania. Pomysł Fanninga oparty był o wymianę cyfrowych plików przez sieć peer-to-peer. Pobierając program Napster, jego użytkownicy uzyskiwali dostęp do globalnej społeczności i jej muzycznych zasobów, co umożliwiało szybką i łatwą wymianę plików. Pomysł Fanninga okazał się skuteczny, no i co tu dużo mówić, w pewien sposób rewolucyjny. W ciągu zaledwie dziewięciu miesięcy działalności portalu program Napster na swoich komputerach zainstalowało pięć milionów użytkowników, dzięki czemu na tamten moment stał się on jednym z najpopularniejszych programów w historii internetu. Portal wkrótce przeobraził się w pełnoprawną firmę, firmę, której pracownicy dumnie nazywali Napstera mianem M T V ery internetu, starając się pokazać tym samym moc portalu, ponieważ no, M T V swego czasu było najpotężniejszym narzędziem promocyjnym w branży muzycznej. No tylko że była tutaj pewna różnica. Z działalności M T V w latach osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych zadowoleni byli wszyscy, zarówno widzowie, jak i sami artyści, a także wytwórnie, którym oczywiście płacono za możliwość wyświetlania ich klipów czy klipów zespołów należących do tych wytwórni na antenie. Napster natomiast okazał się świetnym narzędziem dla odbiorców, ale wrogiem numer jeden dla samych artystów i wytwórni, którym portal zwyczajnie nie płacił wtedy ani grosza. Jak na rosnącą popularność Napstera zareagował wtedy, no chyba nie do końca przygotowany na to rynek muzyczny? Ano zareagował, powiedziałbym, wrogo. Jeszcze przed akcją z I Disappear Metalliki, bo siódmego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Recording Industry Association of America złożyło przeciwko Napsterowi pozew, oskarżając portal, a właściwie już firmę, no bo była to już wtedy pełnoprawna firma, o, cytuję, szerzenie muzycznego piractwa na niespotykaną skalę. Skala faktycznie była niespotykana. Branża muzyczna w tej sytuacji chyba tak naprawdę po raz pierwszy przekonała się o potędze internetu, że cokolwiek wrzucone w tę magiczną sieć raz jest w stanie rozprzestrzenić się wszędzie, dotrzeć po prostu do każdego. A walka z tym, no, była jedną wielką niewiadomą. Bo okej, piractwo w branży muzycznej było obecne właściwie zawsze. Każdy nośnik można bowiem skopiować i kopię później sprzedawać po niższej cenie. Natomiast rozprzestrzenianie się nielegalnie kopiowanej muzyki w internecie zdawało się być, powiedziałbym, wyższym levelem, wyższym poziomem całego tego problemu. Wiceprzewodniczący wcześniej przeze mnie wspomnianej organizacji, czy też Zrzeszenia Wydawców Muzyki w Ameryce, czyli w skrócie R A A, Cary Sherman, stwierdził w specjalnym oświadczeniu wydanym dla prasy. Napster upowszechnia piractwo i próbuje budować swój interes kosztem artystów i właścicieli praw autorskich. Eileen Richardson, szefowa Napstera, w odpowiedzi na to oświadczenie próbowała obalić zarzuty i oskarżenia kierowane w ich stronę przez R I A A i twierdziła, że głównym celem platformy Napster jest umożliwienie początkującym artystom dostępu do szerokiej publiczności. Richardson odpowiadała: jeśli jakiś artysta nie życzy sobie umieszczania swojej twórczości w internecie, my jej tam nie umieścimy. Byłoby miło, gdyby przemysł muzyczny działał razem z nami, a nie przeciwko nam. Prosiliśmy go, wręcz błagaliśmy o listę artystów, którzy nie życzą sobie umieszczania swojej muzyki w sieci, ale nam takiej listy nie dostarczono. W kwietniu dwutysięcznego roku, zaledwie chwilę po wycieku utworu I Disappear, Metallica stała się pierwszym zespołem, który oficjalnie wkroczył na ścieżkę sądową w publiczną po prostu konfrontację z serwisem Napster. Dokładnie trzynastego kwietnia Howard King złożył w imieniu Metalliki pozew do sądu okręgowego przeciwko Napsterowi, a także trzem amerykańskim uniwersytetom, które zezwalały na używanie Napstera na swoich uczelnianych komputerach. Howard King w pozwie pisał następujące słowa. Powody są właścicielami utworów i ich nagrań stworzonych przez zespół znany na całym świecie pod nazwą Metallica. Od czasu pierwszej płyty z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku Metallica wydała dziewięć albumów, w tym dwa podwójne, i sprzedała ponad pięćdziesiąt milionów egzemplarzy swoich płyt w samych Stanach Zjednoczonych. Album Metallica z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku sprzedał się w Stanach Zjednoczonych w nakładzie przekraczającym dwanaście milionów egzemplarzy, stając się trzecim najlepiej sprzedającym się albumem, od kiedy sklepy wprowadziły w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku system monitorowania sprzedaży SoundScan. Płyta Metallica wciąż sprzedaje się w nakładzie niemal miliona egzemplarzy rocznie. National Academy of Recording Arts and Sciences dziewięciokrotnie nominowało Metallicę do nagrody Grammy, którą zespół zdobył pięć razy. Aż do tej pory kreatywna działalność Metalliki była wynagradzana poprzez sprzedaż płyt kompaktowych, winylowych oraz taśm magnetofonowych, a także innych dodatkowych produktów. W dalszej części pozwu Howard King odnosi się już bardziej do działalności Napstera. Napster opracował i dystrybuował oprogramowanie, którego jedynym celem było czerpanie przez niego zysków z namawiania i zachęcania do nielegalnego rozpowszechniania dorobku artystycznego najbardziej docenianych i odnoszących sukcesy artystów muzycznych z całego świata. Wszystkie te czyny miały miejsce bez wiedzy i zgody powodów, którzy nie dostawali wynagrodzenia z tytułu przysługujących im praw autorskich. Lars Ulrich napisał swoje odrębne oświadczenie. Przy każdym projekcie przechodzimy przez wyczerpujący proces twórczy w celu stworzenia muzyki, która najlepiej będzie według nas reprezentowała Metallicę. Podchodzimy do naszego rzemiosła, czy jest to muzyka, teksty, czy zdjęcia i oprawa graficzna, bardzo poważnie, tak jak większość artystów. Napawa nas obrzydzeniem, gdy nasz kreatywny dorobek traktuje się jak towar, a nie jak sztukę, którą jest. Z biznesowego punktu widzenia jest to piractwo, czyli przywłaszczanie sobie czegoś, co należy do kogoś innego i jest to złe z moralnego i prawnego punktu widzenia. Wymiana takich danych, muzyki, klipów wideo, zdjęć czy czegoś innego oznacza obrót kradzionym towarem.
Pierwszego maja Lars Ulrich i Howard King postanowili zagrać Napsterowi na nosie. Panowie dali cynk lokalnym i ogólnokrajowym mediom i po południu wybrali się do siedziby głównej Napstera w San Mateo w Kalifornii, gdzie wręczyli przedstawicielom firmy stos pudeł, dokładnie trzynastu, w których nie było nic poza papierami. A co w tych papierach? Ano trzysta trzydzieści pięć tysięcy nazwisk osób, które za pomocą oprogramowania Napster miały nielegalny dostęp do twórczości Metalliki, a pewnie w niejednym i nie w dwóch przypadkach obracały tą twórczością dalej, przez co liczba potencjalnych kupców, nabywców oryginalnych płyt Metalliki drastycznie wtedy spadała. Oczywiście podczas całego tego performance'u Kingowi i Ulrichowi towarzyszyła masa kamer, aparatów, mikrofonów i dyktafonów. Tego samego popołudnia Ulrich wykonał kolejny medialny krok, udzielając wywiadu na łamach audycji The Money Program nadawanej przez B B C. Ulrich w wywiadzie tym mówił przekonującym tonem. Jeśli będziemy musieli chodzić od drzwi do drzwi i konfiskować dyski twarde, zrobimy to. No i można by się tutaj zastanowić, czy Ulrich nie poszedł o jeden albo dwa kroki za daleko. Okej, walka z nielegalnie działającym Napsterem wydawała się jak najbardziej zasadna, bowiem no, kto normalny chce dać komuś innemu się okraść. Natomiast wplątanie w to wszystko i oskarżanie w dużej mierze mimo wszystko fanów, z których robi się oszustów, a którzy to po prostu często zwyczajnie nie mają kasy, są studentami i tak dalej, no to jest temat do dyskusji. Natomiast generalnie Ulrich postawił tu wszystko na jedną kartę i nie ma co się oszukiwać, jego P R został tutaj wtedy mocno nadszarpnięty. W oczach wielu stał się gościem napuszonym, egoistycznym, ale z drugiej strony ja nie byłbym w ocenianiu jego zachowania jednoznaczny, ani w jedną, ani w drugą stronę. Jestem ciekawy waszego zdania, także dajcie znać koniecznie w komentarzu, co o tym uważacie. Dziś w takiej sytuacji mielibyśmy do czynienia oczywiście z wysypem memów na ten temat. Memów z twarzą Ulricha, natomiast no, wtedy być może memów jako takich jeszcze nie tworzono, ale poszczególne inicjatywy powstawały. Jak na przykład założona na szybko prześmiewcza witryna paylars kropka com, poprzez którą można było wpłacać jednego dolara od każdego ściągniętego utworu Metalliki, żeby wynagrodzić straty, które rzekomo ponosi zespół. Co ciekawe, Metallica zamiast wsparcia otrzymała od wielu zespołów, od wielu kolegów ze sceny słowa krytyki pod swoim adresem. Na przykład zespół The Offspring mówił: zawsze uważaliśmy, że lepiej mieć więcej fanów niż mniej. Chino Moreno, lider Deftones, mówił: Metallica nie potrzebuje jeszcze więcej pieniędzy. Rozwścieczony Ulrich na słowa wokalisty Deftones odpowiedział natychmiast. Widziałem, jak ten palant z Deftones wygadywał te bzdury na mój temat. Czy to najlepszy argument, na jaki ludzi stać? Słuchanie tego na początku było trochę denerwujące, ale teraz jest to z jednej strony zabawne, a z drugiej smutne. A właściwie smutne i żałosne. Czy potrzebujemy więcej pieniędzy? Nie, wystarczy nam to, co mamy. Dziękuję, że wyrażasz troskę o moją sytuację finansową, ale jestem zabezpieczony na dziesięć pieprzonych pokoleń do przodu. Wszystko u mnie w porządku. Może więc chodzi o coś innego?
trzeciego czerwca Metallica przybyła do Los Angeles, żeby po raz pierwszy na żywo wykonać okryty napsterową sławą utwór I Disappear na żywo podczas ceremonii M T V Movie Awards. W dniu występu Ulrich udzielił wywiadu e, przybyłemu na miejsce dziennikarzowi e, pisma Kerrang. No i perkusista Metalliki chciał się wypowiedzieć na łamach tego właśnie magazynu, bo go cenił, a i wiedział, że Kerrang jest Metallice dość przychylny, to też pewnie chciał mieć po prostu pewność, że nikt nie będzie zadawał mu specjalnie trudnych pytań, oskarżał go o cokolwiek, drążył i tak dalej, tylko da mu się po prostu w sposób spokojny, dość długi wypowiedzieć. Dziennikarz pokonał więc długą drogę i przybył na miejsce, żeby w bujnym ogrodzie luksusowego hotelu The Sunset Marquis porozmawiać z Ulrichem. Wygrzewający się na słoneczku przy hotelowym jacuzzi perkusista Metalliki opowiedział o powodach złożonego przez Metallicę pozwu. Rzadko kiedy możemy w mediach usiąść na spokojnie, tak jak teraz, i wyjaśnić, o co dokładnie nam chodzi. Mam gdzieś to, czy ludzie mnie lubią, ale ta sprawa jest poważna. Większość moich wypowiedzi została przycięta do trzydziestosekundowych komentarzy, dlatego też ludzie pytają tylko, czy oni naprawdę potrzebują więcej pieniędzy? Ulrich dodaje. Czytam Kerrang co tydzień i widziałem komentarze artystów, którzy mają zupełnie inne zdanie niż my. Sprawa Napstera dotyczy wszystkich artystów i każdy powinien wyrobić sobie własną opinię. Nie powinniśmy się przekrzykiwać jak w przedszkolu. Szanuję prawo Billy'ego Corgana, tego gościa z The Offspring czy Freda Dursta do udostępniania ich muzyki za darmo, ale proszę uszanować to, że ja mam inny pogląd na tę kwestię. Dlaczego ktoś chce go podważać? Ulrich w dalszej części wywiadu wspomina dzień, kiedy to wszystko dla Metalliki się rozpoczęło. Dzień, w którym dowiedział się, że stacje radiowe nielegalnie grają na swoich antenach wyciek utworu I Disappear. Mieliśmy kilka różnych wersji I Disappear i jeszcze nie zadecydowaliśmy, którą wybierzemy, kiedy nagle dostałem wiadomość, że trzy lub cztery wersje śmigają po stacjach radiowych na całym świecie. Było to według nas moralnie złe i postanowiliśmy coś z tym zrobić. Dziwne, że ludzie, którzy znają Metallicę i wiedzą, jak bardzo lubimy kontrolować wszystko, co nasze, byli zaskoczeni, że postanowiliśmy się tym zająć. Nie chcemy wdawać się w konflikty, ale tym razem sprawa poszła za daleko. W takich sytuacjach nie zastanawiasz się nad konsekwencjami ani nad tym, co powie opinia publiczna. Metallica zawsze dbała o własne interesy i jeśli ktoś się do nich dobiera, nie odpuścimy mu. To nasza muzyka jest naszą własnością, my ją komponujemy, my za nią płacimy i my powinniśmy decydować, gdzie, kiedy i do kogo trafia. Tak wygląda sytuacja w największym skrócie. Ulrich kontynuuje. W najdzikszych wyobrażeniach nie podejrzewałbym, że to wszystko potoczy się tak, jak się potoczyło w ciągu tych sześciu tygodni. Mam przez to huśtawki nastrojów. Czasami czuję się tak przytłoczony, że siedzę i pytam siebie, po co to wszystko robię. Muszę sobie przypominać, że postępuję słusznie. Trzeba pamiętać, że nie chodzi tylko o muzykę. Muzyka ucierpiała jako pierwsza, bo jest to najmniejsza cząstka cyfrowej informacji, jaką można skopiować. Ale prawdopodobnie za rok lub półtora na komputer będzie można ściągnąć film w dniu jego kinowej premiery albo nową książkę Toma Clancy'ego.
To chore i dlatego uważam, że warto walczyć. Przechodzę przez dobre i złe dni. Są takie, kiedy jestem naładowany energią i takie, gdy siedzę myśląc, jestem kompletną ofiarą losu. Ale zawsze wracam do tego samego punktu. Jeśli wierzymy, że walczymy o słuszną sprawę, zawsze znajdujemy energię i motywację. Przez ostatnie sześć tygodni poświęcałem średnio cztery godziny dziennie na udzielanie wywiadów, gromadzenie informacji i inne sprawy związane z tym tematem. Te cztery godziny mógłbym spędzić na zabawie z moim synem. Ta sprawa jest dla mnie ciągłym utrapieniem, nie ma co do tego wątpliwości. Jeśli chcecie zobaczyć odcinek drugi o sprawie Metalliki z Napsterem u nas na kanale jak najszybciej, to oczywiście zostawcie tutaj łapkę w górę. W komentarzu podzielcie się swoją opinią, swoim zdaniem na ten temat, czy Ulrich postąpił słusznie, czy cały zespół postąpił w tej sytuacji słusznie. No i oczywiście subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o Metallice, ale też o innych zespołach być zawsze na bieżąco.